Witam serdecznie w kolejnym aceranku, nadal z Grecji, i zacznę od takiego ciekawego świadectwa. Miałem ogromną przyjemność i przywilej być świadkiem niezwykłego wydarzenia. Otóż w dniu wczorajszym, kiedy pierwsza tura obozowiczów kończyła swój pobyt, to jedna z dziewcząt, dwunastolatka, niezwykle miła. Wcześniej modliliśmy się o nią, ponieważ uszkodziła sobie jedną z kości. No i opierając się na jej świadectwie, ból, który był bardzo dotkliwy, zupełnie odszedł od niej. Ale jak mówię, to opieram się tylko na jej świadectwie. Ta dziewczynka przeżyła coś trudnego i niezwykłego zarazem. Otóż na zakończenie obozu ktoś po prostu, chyba dla żartów, chociaż niezbyt mądrych, wysypał wszystkie rzeczy z jej walizki. Zrobił, delikatnie mówiąc, spory nieporządek. No i kosztowało ją to po prostu sporo czasu, aby wszystko pozbierać do kupy, ułożyć. I nikt się nie przyznał oczywiście do tego. I w jakimś momencie ona oczywiście przyszła, powiedziała nam o tym, że tak się stało, popłakała się. No ale ponieważ nikt się nie przyznał, no to zostawiliśmy sprawę. I ona przyszła za jakieś parę godzin i powiedziała rzecz niezwykłą. Powiedziała: ja chcę powiedzieć, że wybaczyłam tym, którzy mi to zrobili. Nie wiem, kto to jest, podejrzewam pewne osoby, ale ze względu na Pana Jezusa, który przecież jest tak dobry, że mnie uzdrowił, nie będę nosiła w sercu żalu o jakieś tam rozrzucone rzeczy z mojej walizki. I uśmiechnięta odeszła. Ale to nie koniec tej historii. Jakiś czas później podeszła znowu i mówi tak. I tutaj nas trochę wbiło w podłogę. Podejrzewałam dwóch chłopaków o to, że zrobili mi to. Mówi, nie wiem, czy, czy to byli sprawcy, czy nie, Ale podeszłam do nich, powiedziałam im, że bardzo ich przepraszam za to, że ich podejrzewałam, żeby mi wybaczyli. A jeśli nawet to zrobili, to ja ich błogosławię. Nie mam do nich żalu. No, muszę powiedzieć, że wielu z nas, mówimy, mówię tutaj oczywiście o kadrze obozu, było głęboko poruszonych jej postawą. W końcu wielu powie, no ale to tylko trzynastolatka. No właśnie. Bóg nie ma względu na osobę i każdy mu jest miły, bez względu na wiek, kto wykonuje jego wolę. A niewątpliwie ta dziewczynka wykonała wolę Bożą. Czy możemy się czegoś nauczyć z tej historii? No oczywiście, jak zwykle. Wszystkie historie, które wydarzają się w naszym życiu, czy w życiu ludzi, którzy nas otaczają, powinny posłużyć do tego, aby się uczyć, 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 nieustannie uczyć. Jakie wnioski wyciągniemy? Czy mamy takich ludzi wokół siebie, których podejrzewamy, że czynią zło, że występują przeciwko nam, że w jakiś sposób sfokusowali się na tym, aby, aby nas krzywdzić? Możemy ze stuprocentową pewnością powiedzieć, że takich ludzi nie brakuje. Więc nie musimy się jakoś szczególnie domyślać, czy tacy ludzie istnieją, czy to w ogóle jest możliwe. Tacy ludzie istnieją, takie rzeczy się dzieją. Jaka powinna być nasza odpowiedź właśnie na taką postawę? No trzeba to powiedzieć głośno, naszych wrogów, albo w najlepszym wypadku głupich braci i głupich sióstr. W Chrystusie oczywiście. Czy nie powinniśmy, tak jak ta dziewczyna, po prostu wybaczyć? Po prostu ze względu na to, co Chrystus dla nas robi, przestać w jakikolwiek sposób źle myśleć o tych ludziach, przestać im odpowiadać tym samym, zaprzestać jakichkolwiek prób udowodnienia swoich racji za wszelką cenę.
Tak, tak naprawdę to do nich należy w tej chwili ruch. To oni, jako sprawcy czy winowajcy, powinni coś uczynić. Coś, co uwolni ich, bo przecież jeśli my wybaczamy, to nas uwalnia. Jesteśmy wolnymi ludźmi wtedy. I druga rzecz, niezwykle ważna. Ona jest niezwykle pomocna wtedy, gdy mówimy o relacjach wewnątrz zboru. Jeżeli rzeczywiście podejrzewamy jakichś ludzi, nawet e, sugerujemy innym, że, że ktoś z imienia, z nazwiska jest winien temu czy owemu, ale tak naprawdę nie mamy żadnych dowodów. Tymi pseudodowodami są jedynie nasze własne myśli, jedynie własne nasze przekonania, jedynie własne nasze doświadczenia, to czy nie powinniśmy po prostu przeprosić, zrzucając z siebie ciężar, który wcale nie jest prosty do noszenia. Nie powinniśmy nigdy podejść do kogoś i powiedzieć: przepraszam za to, co złego tobie myślałem, bo to, to jest obciążeniem dla tego człowieka, który pewnie się w ogóle nie spodziewał, że, że ktoś o nim źle myślał. Mówimy o konkretnych sytuacjach, o konkretnych wydarzeniach, w których jesteśmy czasami święcie przekonani i rozpowiadamy to na prawo, na lewo. Według nas brała udział konkretnie ta, a nie inna osoba, czy te i konkretnie te właśnie osoby. Powinniśmy wtedy przeprosić. Czy zawsze się mylimy? Nie. Pamiętajcie, że słowa, które wypowiadamy, idą pomiędzy ludzi i wykonują swoją pracę. I zanim się zorientujemy, możemy naprawdę porządnie skrzywdzić ludzi. I kiedy usłyszą przepraszam, to dla nich jest jak balsam na, na jątrzącą się ranę. A z drugiej strony może tak się przydarzyć, że powiemy przepraszam winowajcy. I co wtedy? No jak mówi Biblia, ściągamy rozżarzone węgle na jego głowę.
To mu nie da spokoju. I jeśli nawet nas nie przeprosi, jeśli nawet nam nie naprawi szkody, to zanim uczyni coś podobnego innej osobie, to się dwa razy zastanowi, czy warto, bo będzie trzeba z tym żyć. A nuż znowu ktoś przyjdzie i przeprosi go, a wtedy to już nie wiadomo, czy on to przetrwa, czy nie trzeba będzie coś naprawdę zrobić ze swoim życiem. Kościół to takie dziwne ciało, które jest absolutnie współzależne od siebie. Oczywiście jest to ciało Chrystusa i głową tego ciała jest Chrystus, i to jest prawda. Ale twierdzenie, że musimy mieć azymut tylko na Chrystusa, jest często wygodną wymówką do tego, żeby czynić zło. Dlatego, że największe z przykazań mówi wyraźnie: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, ze wszystkich swoich sił, ale bliźniego się swego jak siebie samego. A więc nie tylko azymutujemy się na Chrystusa, ale też azymutujemy się na braci i siostry, które są w tym samym Chrystusie, w którym my jesteśmy. Kondycja ciała Chrystusowego w pewnej mierze zależy ode mnie, ponieważ jako część tego ciała albo dbam o to, aby, żeby było czyste, żeby było święte, żeby było doskonałe, żeby było gorliwe, żeby było oddane Chrystusowi, żeby nie było rozplotkowane, żeby nie pomawiało samego siebie czy samo siebie. No albo jestem tą częścią ciała Chrystusowego, która nieustannie kala to ciało i nieustannie jej niszczy. No, muszę coś smutnego powiedzieć i Nowy Testament to potwierdza. Biblia zaleca, żeby takich ludzi usuwać z Kościoła. Po co? Po to, żeby się całe ciało nie pokalało. Po to, żeby ta choroba nie rozniosła się na inne członki. Po to, żeby ci, którzy w tym ciele żyją świętym życiem, mogli nadal tym świętym życiem żyć i mogli nadal swoim życiem uwielbiać Chrystusa, być światłem dla tych, którzy szukają rozwiązania w swoim życiu, być solą tego świata. Jeżeli Kościół nie reaguje na zło, które się dzieje wewnątrz niego, to grozi mu straszliwe niebezpieczeństwo i być może nie doceniamy tego niebezpieczeństwa, o którym powiem za chwilę. Otóż Kościół zaczyna się zajmować samym sobą.
A to oznacza, że w ogóle przestaje być zainteresowany głoszeniem Słowa Bożego, przestaje być zainteresowany duchowym rozwojem, przestaje być zainteresowany modlitwą, która miałaby prowadzić Kościół do, bo tak to można powiedzieć, chociaż brzmi dziwnie, do przełomu w społeczeństwie. Zajmuje się samym sobą. Nie potrafi się wydobyć z tej matni, z tej pułapki, w którą tak naprawdę wpędził go diabeł, używając do tego cielesnych, a nawet absolutnie grzesznych ludzi. Naszym zadaniem jest chodzić w czystości i świętości przed Panem, słuchać tego, co On mówi i wykonywać to, czego On sobie życzy. Tak jak głowa decyduje o każdym ruchu naszej ręki, o każdym ruchu naszej nogi, o każdym ruchu naszego języka, o każdym spojrzeniu, tak głowa Kościoła, czyli Chrystus, podobnie decyduje o tym, co czynią członki Jego ciała. Zachęcam was, kochani, żebyście pamiętali o tym niezwykłym świadectwie, o tej trzynastolatce, która myślę, że powinna być wzorem dla wielu wierzących, uważających się dojrzałych w wierze, a nie potrafiących powiedzieć jednego słowa. Przepraszam. Bądźmy jak dzieci, mówi Biblia. Przyjmujmy jak dzieci Boże prawdy. Stańmy się jak dzieci, a Królestwo Boże stanie się naszym udziałem. To takie proste, a dla wielu ludzi okazuje się być niezwykle skomplikowane. No cóż, niech ten dzisiejszy dzień będzie dla nas wszystkich dniem pokoju, miłości. Dla nas tutaj w Grecji będzie to kolejny dzień pracy. Przyjeżdża nowa grupa na obóz i kolejne trzy dni powtarzamy nasze zajęcia. Módlcie się, że dla nas, żeby to nie była rutyna, ale żebyśmy zawsze w tym znajdowali świeżość, zawsze potrafili naprawdę tych ludzi kochać. I oby Bóg nas jak najbardziej zaskoczył reakcjami tych młodych ludzi, którzy przyjadą.